Szanowni Państwo, dwa tygodnie temu, ogłaszając moje wyjście z Platformy Obywatelskiej, zapowiedziałem, że w ciągu paru tygodni przedstawię swoje plany. Dzisiaj jest pierwsza odsłona. Przez te dwa tygodnie Państwo spekulowaliście, czy będę zakładał partię, jeżeli tak, to z kim. Pojawiało się wiele nazwisk i obecnych polityków, i byłych polityków. Jak Państwo widzicie, nikt z tych obecnych i byłych polityków mi tutaj nie towarzyszy, dlatego że logika polskiej polityki powinna zostać odwrócona. W tej polityce jest zdecydowanie za dużo partyjniactwa i myśleniu, myślenia o partiach, zdecydowanie za dużo gierek personalnych, a zdecydowanie za mało myślenia o tym, co powinno być istotą polityki, czyli o programie. Chcę dzisiaj zapoczątkować pracę nad programem rządzenia Polską w latach dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dziewiętnastego. Do współpracy zaprosiłem, zaprosiliśmy wraz z moimi kolegami grono wybitnych ekspertów, którzy zgodzili się pełnić rolę takich konsultantów programowych naszych propozycji. Część z tych ekspertów jest tutaj obecna. Pozwólcie Państwo, że przedstawię. Pani profesor Krystyna Iglicka-Okólska, rektor Uczelni Łazarskiego, wybitny ekspert w zakresie polityki demograficznej, pan doktor Konstanty Radziwiłł, wiceprezes Związku Dużych Rodzin trzy plus, ekspert w zakresie polityki rodzinnej, pan profesor Wojciech Maksymowicz, były minister zdrowia w rządzie Jerzego Buzka, dziekan Wydziału Nauk Medycznych Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego oraz pan doktor Stanisław Tyszka, który będzie koordynował prace programowe. Oprócz tu obecnych osób grono konsultantów programowych poszerzone jest o panią profesor Sylwię Sysko-Romańczuk, wiceministra edukacji w rządzie Kazimierza Marcinkiewicza, pana profesora Stanisława Gomułkę, wiceministra finansów w pierwszym rządzie Donalda Tuska, pana profesora Stanisława Karpińskiego, wiceministra nauki i szkolnictwa wyższego w drugim rządzie, w tym rządzie, w którym ja także byłem ministrem, pana profesora Zygmunta Frankiewicza, prezydenta Gliwic, który będzie naszym ekspertem od spraw samorządowych, oraz pana Pawła Dobrowolskiego, eksperta od wolności gospodarczej, prezesa Forum Obywatelskiego Rozwoju, inicjatora wielu akcji społecznych, między innymi tego licznika długu.